Szukaj wróci dobra. Znajdź sobie wielki cel. Ubierz w miłość od pierwszego wejrzenia. Nigdy nie śmiej się z cudych marzeń. Zrób sobie fajną fryzurę Nie daj się zwieść pozorom Jej zasady Mam zasady nie traktuj się zbyt serio. Nigdy nie zrywaj kontaktu ze swoimi dziećmi. Oglądaj mi reklam. Nie obwiniaj się, jeśli jeszcze nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem. Oceniaj ludzi według serca, a nie portfela. Zadzwoń do domu. Jest tyle do powiedzenia.